Microsoft Lists przyda się wszędzie tam, gdzie zapisać, zarządzać musisz jakimiś rekordami informacji. Informacji, których na ogół w naturalny sposób zapisujemy w arkuszach Excelowych. I w tym nagraniu pokażę Ci, jak dane z takiego arkusza, z tabeli Excelowej przenieść kilkoma kliknięciami myszy właśnie do Microsoft Lists. Jesteśmy na głównej stronie tej usługi. Przypomnę tylko, że listy odnajdziesz chociażby w App Launcherze. Mają bardzo charakterystyczną tęczową ikonkę. No i teraz na górze klikamy nowa lista i wybieramy opcję z programu Excel. Zanim to zrobię, pozwól, że pokażę Ci, jak wygląda nasz Excel, z którego dane będziemy przenosić. Excel zawiera prawie tysiąc wierszy, są to różnego rodzaju zgłoszenia. Oczywiście dane są przykładowe i przypadkowe, ale to nie ma znaczenia. Mam jakiś tytuł, mam jakiś opis, mam priorytet, status, informację o tym, kto zajmuje się danym problemem, kiedy był zgłoszony, przez kogo był zgłoszony i czy ewentualnie z danym zgłoszeniem wiąże się jakaś rekompensata, którą naszemu klientowi winniśmy zwrócić. W tym miejscu pamiętaj o pierwszym warunku, jaki trzeba spełnić, to znaczy dane, które przenosisz z arkusza Excelowego, muszą być zaszyte w formie tabeli. Jeżeli nie są, to oczywiście zaznaczasz je, moje już takie są, i używasz przycisku formatu jako tabela. To musi być spełnione. Tak, każda tabela w arkuszu Excelowym ma też swoją nazwę. Moja nazywa się tabelą problemów i za chwileczkę zobaczysz, gdzie ta nazwa pojawi się w samym SharePoincie. Na razie swój arkusz mogę spokojnie zamknąć. Arkusz może być zapisany bezpośrednio w Twojej witrynie SharePointowej, ale możesz go mieć po prostu lokalnie zapisanego gdzieś na swoim komputerze. Więc to, co robię, to przekazuję mój plik, ponieważ mam go na pulpicie mojego komputera. Jak widzisz, na górze widzę nazwę swojej tabeli. Jeżeli miałbym w tym arkuszu tych tabel więcej, z listy rozwijanej mógłbym wskazać konkretną tabelę, którą chcę zaimportować. A teraz jest już z górki, bo wystarczy, że dopasuję rodzaj kolumny do danych, które mam zapisane w moim Excelu. Więc jak to w SharePoincie, jedna z kolumn musi być kolumną tytułową, będzie to ta pierwsza. Wiele wierszy tekstu. Jak widzisz, tutaj SharePoint domyślił się w wielu przypadkach, jakiego rodzaju kolumny powinien użyć, ale tutaj mam do czynienia na pewno ze słownikiem wartości, więc zamiast pojedynczego wiersza tekstu zaznaczę wybór. Podobnie ze statusem. W przypadku importu danych y, osób będzie to utrudnione. W tym momencie jedynym sposobem, żeby zaimportować dane do kolumny typu osoba, jest przechowywanie w arkuszu Excelowym pełnego adresu e-mail osoby, która oczywiście ma konto w Twoim środowisku. Ponieważ tutaj mam dane osób, które kont u mnie nie mają, zostawiam to jako pojedynczy wiersz tekstu. Tu powinna być wybitnie data. SharePoint zinterpretował to jako liczbę, ale to bardzo szybko można naprawić. Tej kolumny importować nie będę.
No i ostatnia niech będzie walutą. Na koniec zatwierdzamy nasze zmiany, nadajemy tytuł, zupełnie jakbyśmy tworzyli nową listę od zera i wybieramy lokalizację, w której chcemy taką listę utworzyć. Oczywiście tą lokalizacją będzie witryna SharePointowa lub twoja prywatna przestrzeń, w której takie listy możesz tworzyć. Wybieram odpowiedni zespół, klikam utwórz. No i teraz zależnie od rozmiaru takiego arkusza czekamy po prostu, aż dane zostaną zaimportowane. Nie powinno to trwać zbyt długo. Po zakończeniu procesu importu w zasadzie jesteśmy w domu, mamy dostęp do listy. Warto oczywiście zweryfikować, czy wszystkie dane zaimportowały się prawidłowo. Możesz oczywiście, tak jak każdą listę, uzupełniać o dodatkowe kolumny, czy modyfikować te, które już istnieją. Ja zrobię kilka prostych modyfikacji. To tyle. Moja lista jest gotowa do użytku. Podsumowując, jeżeli pracujesz z plikami Excelowymi, zdecydowanie polecam przenieść te dane, czy spróbować przynajmniej je przenieść do Microsoft Lists. Będzie łatwiej, bezpieczniej i na pewno zdecydowanie bardziej funkcjonalnie. Pamiętaj o tym jedynie, aby swoje dane zapisać w formie tabeli w arkuszu Excelowym, a potem powtórzyć kroki, które przed chwilą przeszliśmy. To tyle. Miłego dnia i do następnego razu.